Cześć, witajcie, jestem Diaksek kropka p l, a to drugi odcinek z programowania w bacie. Dzisiaj pokażę Wam zmienne. Oczywiście, tak jak w pierwszym odcinku, pierwsza komenda to małpa echo off. I jeszcze możemy sobie nazwać, dać nazwę naszemu programowi, czyli title. I piszemy sobie nazwę. Ja napiszę po prostu program. I jak to wyświetlimy, to tutaj u góry będzie podana nazwa programu. Zaraz Wam to pokażę. I teraz zmienne, czyli set. Set i tutaj piszemy nazwę zmiennej. Ja napiszę imię, oczywiście bez polskich znaków. Potem równa się i tą wartość zmiennej tutaj piszemy. Ja sobie napiszę, napiszę sobie mój nick. Teraz, żeby tą zmienną wywołać, musimy znowu napisać echo i w, pomiędzy procentami nazwa tej zmiennej, czyli imię. I, i tutaj piszemy znowu pauza, żeby to nam się zatrzymało, a nie wyłączyło. Zapisujemy i otwieramy ten program. O, i tutaj jest ta zmienna. Możemy też w programie wpisywać te zmienne, czyli tutaj musimy, to usuwamy i tu będzie set ukośnik p i tu piszemy to, co ma się wyświetlić, czyli na przykład cze, cześć, wprowadź, podaj imię. I tutaj reszta zostaje tak jak była. kontrol S i włączamy to. I tutaj jest cześć, podaj imię. I tutaj możemy sobie napisać, co chcemy. I to nam się wyświetli zaraz.
Podajemy i tutaj nam się to wyświetliło. A jeszcze mm, ta nazwa tego. O, tutaj mamy nazwę wpisaną tego, to co pisaliśmy w tym title. Oto. I możemy jeszcze napisać y, tutaj C L S i wtedy to nasze imię się nam wyświetli. Usunie się wszystko, co było przed tym. Y, I na przykład, żeby wam pokazać, że inne się da y, rzeczy pisać niż tylko to, ten mój nick. Piszemy i tam to się usunęło i tutaj jest to nasze imię. Tych zmiennych może być więcej niż jedna, na przykład dwie, tylko muszą się inaczej nazywać. Na przykład imię dwa albo imię, nazwisko będzie. Nazwisko i tutaj będzie podaj nazwisko. Ja mam echo imię i tu będzie echo nazwisko. Zapisujemy i teraz to włączamy. To jest cześć, podaj imię, podaj nazwisko i tutaj nie podam swojego nazwiska, bo nie. Napiszę sobie Kowalski i tutaj się to wyświetla nam. Tych zmiennych można pisać oczywiście dużo więcej, nie tylko dwie, można je nazywać jak tam sobie chcemy. I no to by było na tyle w tym odcinku. No, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć.